Chyba jest.
Można? Można. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Za łaskę stawania przed trybunałami ludzkimi, państwowymi, jako konsekwencja stanięcia w sprawie w obronie i o przywrócenie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w Rycie Rzymskim do naszego salezjańskiego kościoła Wrońska dziewięć w Poznaniu, a przez to przyczynienie się, by Najświętsza Ofiara Mszy Świętej w Rycie Rzymskim została przywrócona do każdego kościoła budowanego i konsekrowanego dla składania w nich Najświętszej Ofiary Mszy, nieposoborowych, żydowsko-protestanckich uczt, luterskich mszy, mszy Pawła szóstego, Novus Ordo Missae, naszego miasta Poznania, Polski, Europy, upraszając o każdy kościół, kaplicę, ołtarz, jeden po jednym, jeden co do jednego, jeden każdy, wszystkie bez wyjątku. Za dzisiejsze stawanie tutaj w sądzie na Młyńskiej jako oskarżony przez księdza Bielskiego o czyn, który nie miał kompletnie miejsca, wymyślony, wyprodukowany w brudnym sumieniu i chorej głowie księdza Jacka Bielskiego, Lubin Legnicki, miejsce urodzenia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Maria Auxilium Christianorum.
Ora pro nobis.
Święty Janie Bosko, O łaskę nawrócenia dla księdza Bielskiego i Salezjanów, zejście z drogi kłamstwa, okłamywania siebie i bliźnich, w tym przypadku kłamstw księdza Bielskiego kwalifikowanych, zaangażowania w to kłamstwo pana mecenasa Skiby, policjantów, sądu, świadków, oskarżenia zupełnie o wymyślony czyn przez księdza Bielskiego, mojej skromnej osoby.
Módl się za nami.
na rzecz tego biednego, kap- upadłego kapłana. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.
Dominus vobiscum et cum spiritu tuo benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Et cum spiritu tuo.
Amen.
Amen.
Ad maiorem Dei gloriam, Bogu niech będą dzięki, Deo gratias, docenienie wobec czcigodnych wiernych, którzyście dzisiaj na tę rozprawę przyszli. Dla mnie trzeci raz w tygodniu, jeszcze jutro zostaje. Dzisiaj dziewiętnastego września, rok pański Anno Domini dwa tysiące dwudziesty czwarty, Sąd Rejonowy, Młyńska, godzina dziewiąta, już w tej chwili tam któraś później, a dziewiątą była, była rozprawa. Yy, prywatny akt oskarżenia księdza Bielskiego przeciwko mnie za to, że jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego w zdarzeniu, za które ksiądz Bielski w pierwszej instancji, więc jeszcze nieprawomocnie od tego wyroku się odwołał, został skazany za pobicie mnie do krwi pałką teleskopową ileś tam razy, z, z, z możliwym skutkiem uszkodzenie zdrowia albo narażenie na, na, na utratę życia. Podjął drogę obrony, że ten fakt swojego pobicia chce usprawiedliwić wymyślonym zdarzeniem, że naparłem na niego fizycznie, uderzając kilka razy w klatkę piersiową i w, w, w głowę, co stało się przyczynkiem do obrony koniecznej tamtych uderzeń, które poczynił. Do zauważenia dzisiaj obecny ksiądz Jacek Bielski, obecny nowy adwokat, czyli po raz kolejny chyba w tej sprawie staje jakiś wyznaczony pełnomocnik pana Skiby. Czyli mamy do czynienia ze zdarzeniem, tak, wymyślone zdarzenie przez księdza Bielskiego i któraś rozprawa z rzędu i jest inny adwokat. Nie wiem, czy tak się dzieje, ale może się tak dziać celowo na skutek czego? Żeby ci, którzy mają stać po stronie księdza Bielskiego, nie mogli się w jakiś sposób zorientować w tych kłamstwach, a gdyby chcieli sprawdzić, nie mieli jak. W związku z czym na każdą rozprawę jest wysyłany nowy. No, całością musi zarządzać pan Skiba, także widać, że moralnie jest umaczany już bardzo głęboko, bo to on powinien być pierwszy zainteresowany, żeby w jakiś sposób no, dociec, jak wygląda rzeczywistość. Chociaż Proszę tu wspomnieć na no, naszego krewny, mecenas, mecenas Maciej Korta z Wrocławia. Pamiętam od niego takie nauki, że są, że tak powiem, dwie, dwie szkoły adwokackie, jak bronią ludzi. Albo chcą znać prawdę, albo nie. No bo cóż, jak im przychodzi bronić człowieka, którego moralność w jakiś sposób się wzdraga, żeby go bronić. No należy bronić tam, gdzie, gdzie jest do obrony, bo, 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 bo człowiek jest, tak? Żeby się wyświetliła prawda, natomiast nigdy obrona nie może polegać na używaniu niegodziwych środków. Więc jak pan Skiba tę granicę przekracza, no to woli sam na te rozprawy się nie udawać, bo by się przekonywał o, o matactwach, o kłamstwach księdza Bielskiego, a ponieważ został opłacony, no to coś tam odpali tym, tym, tym niższego rzędu aplikantom, sam się nie uda i w pewien sposób nie ma y, argumentu, żeby po, popatrzeć na Bielskiego w twarz, no nie plunie mu w gębę, ale powie: ty Bielski, ty kłamco, w co ty mnie angażujesz? Więc mamy taką, taką sytuację, prawdopodobnie z taką celową, celowym wysyłaniem kolejnych adwokatów. Dalej z czym mamy do czynienia? No jest wezwany dzisiaj policjant, który interweniował dwa lata temu. Pan już dalej pracuje, pan Duży, który jest wezwany jako świadek zdarzenia, którego nie miał tytułu być świadkiem w sensie bezpośrednim, bo przybył po zdarzeniu. Całość zna w jakiś sposób z, z zeznań i co ważne jest, że i w dopytywaniu pana mecenasa, i w dopytywaniu księdza Bielskiego nie ma śladu dopytywania, a ile razy, a w co, a gdzie uderzył ksiądz Michał yy, księdza Bielskiego. Dlaczego nie ma tych pytań? No bo kto na nie odpowie? Chora głowa księdza Bielskiego i jego brudne sumienie. I ciekawe jest, że pani sędzina pozwala te pytania zadawać, odpytuje też na okoliczność już post factum, po zdarzeniu pana policjanta, a kiedy ja wnoszę środek dowodowy, że dam film w rozumieniu kopia transmisji, którą uruchomił tu czcigodny pan w którymś momencie interwencji policji, ze względu, że, że zobaczyliśmy wtedy, jak policja stronniczo działa na rzecz yy, będący w zmowie z księdzem Bielskim wprost, bo ksiądz Bielski ich wprowadzał, żeby jak ktoś pamięta, to, to żeby to dobrze sobie przypomnieć sobie. Nie było tak, jak pan policjant mówi, że wchodzili sami, wchodzili z księdzem Bielskim, który od razu przed drzwiami już ich musiał tam odpowiednio poinstruować, bo za drzwiami już im wszystko tam według określonych klucza pokazywał. W każdym razie, kiedy ja wnoszę środek dowodowy, że, że Udostępnię kopię transmisji prywatnej, która po kilku minutach interwencji została włączona, żeby, żeby nagrać, jak, jak niegodziwie działają. Sąd ten środek dowodowy oddala, bo on nie jest na okoliczność zdarzenia, w którym to przed chwilą dokładnie pytania zadawał z panu policjantowi z tej okoliczności. No więc tą rzecz widzimy. No i do tego jeszcze bardzo ważną, kiedy pan chciał jako, jako przedstawiając się, że, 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 że prowadzi pan kanał i bloga, y, nagrać tę transmisję od strony audio i rozprawę, przepraszam, bez oczywiście transmisji na żywo, jako audio i wideo dla, dla rejestracji.
Sprawa.
Ksiądz Bielski i jego adwokat od razu wnosi, że, że nie, nie zgadza się na, na udokumentowanie. Argumentacja jest, bo to posłuży, bo już nieraz posłużyło czemuś tam obmawianiu księdza Bielskiego, jego dobrego imienia. No najpierw trzeba mieć to dobre imię, żeby, żeby go bronić. Ksiądz go na pewno nie ma. Sąd się do tego przychyla. Potem ja proszę, żeby mógł nagrać rozprawę audio, czyli samą ścieżkę dźwiękową. Też sąd na to nie pozwala. Więc mamy, że rozprawa jest w zasadzie jest utajniona. No pytanie jest, no jeżeli ksiądz stoi po stronie prawdy, ksiądz Bielski, jeżeli broni zdarzenia, dlaczego się boi jawności? No boi się jawności, bo diabeł boi się jawności. Lubi tą szarą strefę, widać, sąd też się w tej szarej strefie czuje bardzo tak komfortowo. Pamiętać proszę, że u Salezjanów było często jako taki środek wychowawczy wieszany w różnych miejscach, tam gdzie było miejsca przebywania chłopców, młodzieży, Bóg cię widzi. Nie, yy, yy, tak, Bóg cię widzi, Bóg cię widzi. A jeszcze nieraz tam dopisałem, Bóg cię widzi i kocha, no to już tak, ale Bóg cię widzi, bo no, Bóg widzi. Więc możemy zobaczyć, skoro ksiądz, księdzu Bielskiemu przy, przeszkadza nagrywanie audio, przeszkadza nagrywanie yy, ta, yy, dźwięku i, i obrazu, to robi to dlatego, że boi się mimo wszystko opinii ludzkiej, a nie boi się Boga, który widzi. Dlaczego nie boi się Boga? Jak bać się Boga, jak się w Niego nie wierzy? Albo wierzy się posoborową, modernistyczną herezją, która właśnie, no nawet jeżeli by Boga uznawać, jakieś pojęcie o nim mieć, to zawsze poprowadzi w kierunku Bóg jest miłosierny, w związku z czym my tu na ziemi no po prostu musimy grzeszyć, bo inaczej się nie da żyć. W związku z tym nawet już tego nie nazwiemy grzechem, kłamstwa nie nazwiemy kłamstwem. I, i jest symptomatyczne, że jak ja tam to do księdza Bielskiego powiedziałem, jak, jak ksiądz jest się boi nagrania, nie boi się ksiądz Boga, przecież ksiądz to widzi, to włączył najpierw kamerę, potem mówi, robię jak ty, bo ty jesteś ekskomunikowany i coś tam, coś tam, robię tak jak ty. No rzecz jakby ekskomunikowany nazwał, że to jest y, telefon, to czy to nie jest telefon? To jest telefon. No i dlatego ten symptomatyczny znak, że powiedział to, a potem z panem adwokatem się zabrał i uciekali jak dwa diabły na widok czego? Ja świętym nie jestem, ale odchodzili ze względu, że słyszą prawdę, boją się ludzi, opinii ludzkiej, nie boją się Boga. My się bójmy Boga, ilekroć nam przyjdzie stawać przed trybunałami ludzkimi i tak dalej, mówmy zawsze tak, tak, nie, nie, co nadto jest od złego pochodzi, żeby nasza mowa była taka, żeby mimo wszystko w te miejsca przynosić jakiś no, światło i, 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 i sól w miejscach, które są, są właściwie zaprzedane są diabłu, zaprzedane są diabłu. Yy, taka elegancka kobieta, prawda? Dzisiaj. Pan chciałby taką mieć za żonę?
Jaką?
Jak ta pani tam w sądzie, co rzekł. Broń Panie Boże, nie? Broń Panie Boże. Nie chce znać prawdy, a wydaje się, że jest dobra. A wydaje się, że jest dobra. Czy nie chce wiedzieć, jak jest faktycznie, jak było? Rozprawa odroczona ze względu na niemożliwość dotarcia do drugiego policjanta, który przeszedł na emeryturę, który jest przez stronę księdza Bielskiego jako drugi świadek wezwany na szesnastego października, godzina dwunasta, sala numer jeden.
czterdzieści pięć. Sala numer jeden, dwunasta czterdzieści pięć.
dwunasta czterdzieści pięć, sala numer jeden. Także widać, że sprawa będzie się jeszcze toczyć. Niech Pan Bóg czcigodnym, wiernym błogosławi. Pamiętać w prywatnych modlitwach za księdza Bielskiego. Widać z jego reakcji na sali, że dalej brnie. Skutki tego brnięcia w zło i w grzech postępują, więc staje się po ludzku coraz bardziej obrzydliwy. Więc naprawdę to, jakby to utrwalać na filmie, to rzeczywiście jak ktoś nawet ogląda, to, to, to przykry widok stanowi. Żadnej tam jasności, po prostu upadły, upadły w grzech. Kapłan Novus Ordo. Daj Boże, za sprawą Matki Najświętszej, wstawienia księdza Bosko znajdzie miejsce, żeby nauczyć się mszy świętej w rycie rzymskim, teologii katolickiej, zacząć sprawować mszę, którą Ksiądz Bosko sprawował wierzyć wiarą, którą wierzył, odrzucił te posoborowe gusła w kulcie, w doktrynie, w moralności i pomoc dla jego biednej duszy przyjdzie, a przez niego jeszcze dla wielu, wielu. Jakby się nawrócił, byłby wielkim znakiem. Nawet go ze zgromadzenia by wywalili. Byłby wielkim, wielkim znakiem. Módlmy się za tego biedaka, księdza Jacka Bielskiego, urodzony Lubin Legnicki, tam te okolice, żeby za łaską Bożą się nawrócił do Jezusa Chrystusa, do wiary katolickiej. Co daj Boże, amen. Bóg zapłać czcigodnym wiernym.
Policjant przecież chwilę wcześniej się y,